Maria Konopnicka. Moi drodzy, chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o Marii Konopnickiej. Tymi słowami zaczęła lekcję pani Monika, wychowawczyni klasy trzeciej C. O kim? Zapytał Filip. Nie ma ciekawszych tematów, dodała Iza. Pani próbowała zachęcić dzieci. Posłuchajcie mnie, proszę. Maria Konopnicka to bardzo ciekawa postać. Urodziła się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Co? Mamy się uczyć o kimś, kto żył prawie dwieście lat temu? Dopytywał Filip. Kolejna nudna lekcja. Nie chcemy, buntowała się Iza. Bez sensu, dodawał Maciek. Pani Kasia, widząc, że atmosfera w klasie robi się gorąca, nie wchodziła w dalsze dyskusje. Zamiast tego zaczęła recytować. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Słysząc wiersz, uczniowie zaczęli się uśmiechać i recytować razem z wychowawczynią. Następnie pani Kasia zaśpiewała hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy. Dzieci wesoło nuciły, a do tego udawały, że jeżdżą na sankach i lepią bałwana. Super, że zdecydowała się pani jednak zmienić temat lekcji, ucieszył się Filip. I od razu jest dużo lepiej i ciekawiej, zgodziła się Iza. Ale moi kochani, ja nie zmieniłam tematu lekcji, zareagowała pani Kasia. Stefek Burczymucha to wiersz Marii Konopnickiej. Piosenkę o zimie też napisała Maria Konopnicka, czyli ta pani, o której będziemy dzisiaj mówić na lekcji. Jak słusznie zauważyliście, żyła ona prawie dwieście lat temu. Pomimo tego jej utwory zna każdy. Jeżeli Maria Konopnicka napisała tak ciekawe wiersze, to dzisiejsza lekcja nie może być nudna, przyznał Maciek. Cieszę się, że doszliście do tego wniosku, stwierdziła pani wychowawczyni. Ale musicie wiedzieć, że pani Maria Konopnicka pisała utwory nie tylko dla dzieci. Słyszeliście może o Rocie? O czym? Chórem zapytały dzieci. Tak myślałam, uśmiechnęła się pani i zacytowała. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Prawdę mówiąc, Niewiele z tego rozumiem, powiedział Filip. Bo to trudny tekst, pisany starym językiem. Kiedyś Polski nie było na mapie, ponieważ nasz kraj podzieliły między siebie trzy państwa: Austria, Prusy i Rosja. Polacy nie mogli mówić w swoim języku. Musieli słuchać rozkazów innych krajów i nigdy się z tym nie pogodzili. Próbowali walczyć z bronią w ręku o wolność, ale byli za słabi. A wielu pisarzy i poetów dodawało swoim rodakom sił przez pisanie wierszy i piosenek. Maria Konopnicka w Rocie mówiła o tym, że Polacy nie poddadzą się, że będą walczyć o wolność, o swój kraj. Ten utwór bardzo się spodobał i był często śpiewany. Wiele osób chciało nawet, żeby został naszym hymnem. Dziadek mi kiedyś opowiadał o tych trudnych czasach, kiedy Polski nie było na mapie. Ta pani Konopnicka musiała być bardzo mądra i odważna, że napisała te słowa, mówił Filip. Maria Konopnicka była bardzo odważna. Nie bała się poruszać trudnych tematów. Pisała też o biedzie, niesprawiedliwości społecznej, wyjaśniała pani. Bieda to rozumiem, ale co to jest ta niesprawiedliwość? Przerwał Maciek. Niesprawiedliwość społeczna. Nasz świat tak już jest urządzony, że jedni ludzie są bogaci, a inni biedni. Jedni mogą sobie kupić wszystko, co chcą, a inni nie mają ani złotówki. Czasami nawet nie mają co jeść i głodują. Maria Konopnicka to widziała i ciężko jej było się z tą sytuacją pogodzić. Dlatego napisała krótką nowelę o tytule Nasza szkapa. Ten utwór opowiada o biednej rodzinie, której ojciec stracił pracę, a mama zachorowała. Nie chciałabym czytać takiej smutnej książki, powiedziała Iza. Nasza szkapa jest lekturą, ale dopiero w klasie piątej. To rzeczywiście smutny utwór, ale książki nie mogą opowiadać tylko o wesołych i miłych wydarzeniach. Ciekawe, czy Maria Konopnicka była smutna, kiedy pisała naszą szkapę, zastanawiał się Filip. Życie Marii Konopnickiej nie było wesołe. Jej mama zmarła w dość młodym wieku. Później Maria dużo podróżowała, odnosiła sukces jako pisarka, ale miała różne rodzinne zmartwienia. A oprócz tego nie mogła pogodzić się z tym, że sytuacja Polski była bardzo trudna.
Ciekawe, czy pani Maria cieszyła się, że jej utwory czyta wiele osób, powiedziała zamyślona Iza. Na pewno, stwierdziła wychowawczyni. Kto by się z tego nie cieszył? Czasami jest tak, że za życia nikt nie docenia pisarza, a dopiero po jego śmierci staje się on popularny. Z Marią było inaczej. I starsi, i młodsi czytali utwory Konopnickiej. Zdobywała ona wyróżnienia, a na dwudziestolecie działalności artystycznej dostała specjalny prezent, jakim był piękny, duży dom. A kiedy zmarła w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, na jej pogrzeb przybyło pięćdziesiąt tysięcy ludzi. To naprawdę tłum. Pani spojrzała na zegarek i powiedziała: nasza lekcja za kilka chwil dobiegnie końca. I nie była taka nudna, jak nam się na początku wydawało, przyznał Filip. A tak mocno się buntowaliście, powiedziała pani, po czym dodała: mam nadzieję, że z dzisiejszych zajęć zapamiętacie, jak ważną postacią dla dzieci i dla dorosłych, dla wszystkich Polaków była Maria Konopnicka. Moi drodzy, pakujemy się. Życzę wam miłego popołudnia i widzimy się jutro. Przypominam, żebyście w domu powtórzyli swoje role, bo już niedługo premiera naszego przedstawienia o krasnoludkach i sierotce Marysi. Słysząc słowa o przedstawieniu, uczniowie bardzo się ucieszyli, a wychowawczyni powiedziała: tę bajkę również napisała nasza słynna Maria Konopnicka.